Opamiętaj się, masz przed sobą złoty klosz. Ojej! Złote frytki! Bardzo chcę ich spróbować. Są pyszne. Ojej, to przecież złoty burger. Wow! Naprawdę? Żartujesz? Mogę wam w czymś pomóc, dziewczyny? Dlaczego tak łapczywie patrzycie na mój talerz? Co to jest? Jakiś bryloczek? To nie bryloczek! To istne szaleństwo! To prawdziwy Mercedes! Mój własny samochód! Nie wierzę! To prawdziwy samochód? Dziewczyny, patrzcie! Tak, świetne auto. To znaczy, że ruszamy na przejażdżkę, wskakujcie! Hurra, przejedziemy się fajną furą. Od razu widać, że to klasa biznes. Chcę dotknąć wszystkiego naraz, a jednocześnie nie chcę niczego dotykać, żeby nie ubrudzić ani nie zepsuć. Ale samochód jest teraz mój, prawda? Czyli mogę dotykać wszystkiego. Wow, dach od kabrioletu. Teraz jesteśmy gotowe na przygodę. A